Pamiętam, ile nerwów zjadłem tam. Te stresy ciągłe i ten wieczny strach. Te obowiązki, których nie chciał nikt. I w gabinecie dyrektora wstyd. O ósmej dzwonek i każdego dnia. Kamienne schody i ta sama gra. Wyprasowane twarze jak ze snu. I każdy bardzo chce się uczyć tu.
Szkoła naszym życiem jest.
Szkoła naszym życiem jest.
W szkole mamy z życia test.
W szkole mamy z życia test.
Potem życie szkołą jest.
Potem życie szkołą jest.
I przez całe życie test.
Całe życie test. A kiedy tylko chciałem zmienić coś, natychmiast czułem swój parszywy los. Dla wszystkich szkoła taka sama jest. I tylko Belfer może mieć tu gest. W historii było tyle różnych dat, wybitych okien albo innych strat. Ogólnie mówiąc, taki obraz mam, że nie wiem, jaki był w tej szkole plan.
Szkoła naszym życiem jest.
Szkoła naszym życiem jest.
W szkole mamy z życia test.
W szkole mamy z życia test.
Potem życie szkołą jest.
Potem życie szkołą jest.
I przez całe życie
Test!
Szkoła naszym życiem jest.
Szkoła naszym życiem jest.
W szkole mamy z życia test.
W szkole mamy z życia test.
Potem życie szkołą jest.
Potem życie szkołą jest.
I przez całe życie też.
I przez całe życie też.
Szkoła naszym życiem jest.
Szkoła naszym życiem jest.
W szkole mamy z życia też.
W szkole mamy z życia też.
Potem życie szkołą jest.
Potem życie szkołą jest.
I przez całe życie też.
I przez całe życie też.
Kiedyś było inaczej, inne życie, mało lata. W dorosłe życie wkraczał wtedy, kiedy umarł tata. Pamiętaj, jak mówił, synu, lekcję odrobiłeś, bądź w domu na ósmą. Dzisiaj nic się nie uczyłeś, a on na podwórko w piłkę grać z kolegami. Pierwszy wyjazd na mecz, no i powrót z siniakami.
Wtedy było fajnie, niczym się nie przejmowałem. Było źle, to nie płakałem, że jest dobrze udawałem. Ale jak długo można nic nie mówić, jak masz doła? Problemy w domu z hajsem, podwórko i szkoła, spotkania na ławce i bezcelowe picie. Zastanów się nad tym, czy tak ma wyglądać życie. Debile, nie widzicie, jak wszystko można stracić i zawsze do przodu, żeby tylko się wzbogacić. Nie zaznasz szczęścia, jeśli widzisz je w mamonie. Radością dla mnie słowa, moja pieśń na mikrofonie. Hajs w życiu jest potrzebny i nie ma co pierdolić. Może szczęścia nie daje, ale lepiej żyć pozwoli. Ile dziecku odmówisz, co nie kupisz czekolady, tanie chińskie zupki w paczce, bo nie starczy na obiady. Za T V niezapłacone przyjdą przetną kabel. Człowiek patrzy na człowieka jak na Kaina Abel. Życzę teraz wszystkim ludziom, żeby wam się udało. Gdy dostaniesz coś od życia, żeby ci nie było mało, bo tak już się zdarzało. Po kolei upadało, ale od ciebie zależy i to tylko twoja sprawa. Zapamiętaj jedną rzecz, życie to nie jest zabawa, życie to nie jest zabawa, życie to nie jest zabawa.
Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle.
Kiedyś Było inaczej, czy się zmieni, tego nie wiem, jadę dalej swoją drogą, nie oglądam się za siebie, bo to, co teraz robię, robię tylko dla ciebie, dla siebie, przyjaciół i dla reszty bliskich osób. Agresywka na pisanie dla mnie to jest właśnie sposób, wciąż z uniesioną głową, to samo grono osób, ale było inaczej, że jest lipa, opowiadam, Boże pomóż przetrwać wszystko na kolana ciebie, błagam, żeby wróciły te dni, kiedy uśmiech był na twarzy, żebym spokojnie zasypiał i znowu zaczął marzyć, bym nie odszedł z tego świata niezapamiętany. To jest właśnie ta ekipa, ta ekipa z zasadami, kartka nadziei dla ciebie, przecież wszyscy się zmieniamy, życie jak matematyka, trudne to zadanie, wybijanie pięścią szyby, to nie rozwiązanie, nie opuszczaj pięści w walce, życie trudnym przeciwnikiem, jeden zero dla ciebie, mecz kończy się wynikiem, poziom życia w Polsce opadł poniżej minimum, sześćset złotych na początek w pracy to jest maksimum, dzięki mamo za wszystko i przepraszam za problemy, kiedyś było inaczej, ale dalej żyjemy, ale dalej żyjemy, ale dalej żyjemy, kiedyś było inaczej.
Jacek jest, Jacek jest. A Basia poszła gdzieś? Siema.
Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle.
Kiedyś było inaczej.
Ej, Gośka, ty wiesz, że nas już kochała.
No, wszystkim, no cała moja rodzina ogląda. A na Facebooku tam nie ma?
Kurde, miałem okulary tej. Ja myślałem.
Nie, całkiem inaczej.
O, wiem właśnie. Dobry. Dobry. Ale kwiat. Wszystko rozstawione.
Nasze szkolne święto, święto patrona szkoły, czyli święto Armii Krajowej. W tym roku będziemy szczególnie uroczyście obchodzić ze względu na taką dużą rocznicę siedemdziesiątą drugą powstania Armii Krajowej.
W związku z tym mam do wszystkich uczniów, wszystkich klas, łącznie też z trzecimi, ogromną prośbę. Jutro w szkole przeprowadzimy casting, czyli będziemy wybierać aktorów do y, przedstawienia pięknego spektaklu słowno-muzycznego pod tytułem Przyszłość przeszłości się kłania. Ja bardzo proszę przemyśleć, zastanowić się, kto z Państwa chciałby wystąpić. To zapraszamy jutro na godzinę dziewiątą czterdzieści do sali gimnastycznej. Śpiewających, mówiących, tańczących zapraszamy jutro na dziewiątą czterdzieści na casting. To dziękuję.
Nowy sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu szkoły.
Pokazała nam historia ojczyzny, co to znaczy być dobrym Polakiem. Oznaczyły ją rany i blizny, rozmarynem, czerwonym makiem. Byśmy mogli żyć w wolnym kraju, poświęcały się pokolenia. Jak nasz patron przykład nam dają, pokazując dziś sens istnienia. Armia Krajowa jest wskazaniem życiowej drogi, kto jej szuka. Drogowskazami w trudnych chwilach, Bóg, honor, ojczyzna, nauka. Armia Krajowa synami uczy, niesie nadzieję, buduje, nie dzieli. Będziemy wierni jej ideałom. Deo honori pacie literis.
Po hymnie spocznij. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor szkoły Ewę Witecką.
Szanowni Państwo nauczyciele, szanowni pracownicy administracji i obsługi, no i kochana młodzieży klas pierwszych, drugich i trzecich. pierwszego września rozpoczynamy nowy rok szkolny. Pozwólcie, że z tej okazji przywitam przede wszystkim nowo przyjętych nauczycieli, panią magister Katarzynę Porosło, nowego matematyka.
Panią Joannę Szmyt, nową polonistkę. Witamy bardzo. Pani profesor, proszę się nam pokazać. Idzie pani profesor. Witamy. Serdecznie witamy nowego księdza katechetę, księdza Andrzeja Augustyna. Zapraszamy do nas. Nie ma? Czy dotarł ksiądz Augustyn? Nie ma. Będziecie mieli Państwo poznać nowego księdza już na lekcji religii. Oczywiście gorąco, ciepło i serdecznie witam przede wszystkim uczniów klas pierwszych, dziękując Wam za zaufanie, za to, że przyszliście do naszej szkoły. Witam klasę pierwszą A, klasę wojskową. Witam klasę pierwszą B, klasę policyjną. Witam klasę pierwszą C, klasę pożarniczą. I moi Państwo, witam klasę pierwszą D, klasę o nowe, z nową innowacją pedagogiczną, ratownictwo medyczne, połączoną z grupą wojskową. Witamy klasę pierwszą B. Szanowni Państwo, jak tradycja nakazuje i Ministerstwo Edukacji, dzień pierwszego września został kiedyś wyznaczony dniem rozpoczęcia roku szkolnego. Ale data pierwszego wrzesień jest datą o dwóch wymiarach, wymiarze historycznym i wymiarze obyczajowym. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wasi rówieśnicy, wasi starsi i młodsi koledzy nie usłyszeli pierwszego szkolnego dzwonka. Za to usłyszeli inne złowieszcze odgłosy, warkot nadlatujących samolotów, huk ciężkich czołgów. Usłyszeli świst spadających bomb, jęki i ludzkie krzyki. Tego dnia otworzyła się nowa, tragiczna, a może najtragiczniejsza karta historii w dziejach Polski, a za chwilę w dziejach całego świata. Rozpoczęła się druga wojna światowa.